Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was filmikiem Rossmann, co warto kupić. Ostatnio byłem na zakupach kosmetycznych w Rossmannie. Ja po prostu uwielbiam zakupy. I to jest po prostu, moje kochane skarby, zakupoholizm w czystej postaci. Ale zdaję sobie z tego sprawę, że ja kosmetyki, toniki, żele do mycia twarzy, sera do twarzy zużywam w ekstremalnym tempie. Także moje potrzeby muszą być zaspokojone. Oczywiście, ja tutaj Wam podkreślę taki wątek, ponieważ kilka komentarzy pod moimi filmami z Rossmanna się pojawiło, że co chwilę są nowości. Ale ja nie zmuszam nikogo do kupowania kosmetyków w tym samym momencie, co ja publikuję film. Jeżeli czujecie potrzebę, że czegoś potrzebujecie z pielęgnacji bądź z mojej rekomendacji, dopiero wtedy możecie jak najbardziej ten produkt zakupić, ponieważ naprawdę go potrzebujecie. Ale jeżeli nie potrzebujecie nic i macie pełną kosmetyczkę, ja Was nie zmuszam do jakichkolwiek zakupów następnych, następnych, żebyście po prostu mieli ogromne zapasy. Także dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi nowościami z Rossmanna, ale nowościami w mojej łazience, a nie nowościami de facto z Rossmanna. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Także pierwszy produkt, na który się skusiłem, jest to 4 Organic Vegan Product i mamy tutaj dezodorant w kulce, 99% składników pochodzenia naturalnego i ja się zainteresowałem wersją NR Wild, także jak najbardziej. Skład jest wzorowy, nie ma żadnego problemu. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Także jak najbardziej, bardzo ładne, przyjemne dla oka opakowanie. Także zobaczymy, jak ten produkt mi się sprawdzi. Ja teraz otworzyłem nowe opakowanie tego dezodorantu w kremie z Hebe. I moje pierwsze wrażenia, no powiedzmy, że są pozytywne, no ale to nie jest taka cudbajeczka jak Oats arganowe. Ale zobaczymy, jak będzie mi się sprawdzał w dłuższej perspektywie, jak mi się przestanie sprawdzać, otworzę ten i będę miał kolejne porównanie. I wtedy ewentualnie powrócę do mojego ukochanego arganowe Oat. Także jak najbardziej produkt do przetestowania, dam Wam znać na pewno za jakiś czas, zapłaciłem za niego 18 zł. Następny produkt, który zakupiłem, jest to firma Herbs, Nutri olejek do mycia ciała, olej szafranowy do skóry dojrzałej, 95% składników pochodzenia naturalnego. I jak w przypadku firmy Farmona, która uwielbia pakować donory formaldehydu, BHT, BHA w kosmetyki, tak w tego przypadku tego produktu nie mamy takich składników w kosmetykach, także jak najbardziej. Mamy tutaj detergent ALS, mamy detergent kokamidopropylbetainę, nie przez wszystkich tolerowany. Mamy tutaj hialuronian sodu, mamy kwas hialuronowy, mamy lecytynę, mamy glicerynę, sorbitol, pantenol, hydrolizowany kolagen, hydrolizowane proteiny jedwabiu w składzie, hialuronian sodu hydrolizowany w następnej postaci, witaminę C, witaminę A. Skład jest cudowny.
Także jak najbardziej skład jest przecudowny. Ja zdecydowanie nigdy nie używałem takich produktów typu olejki pod prysznic. Zobaczymy, jak ten produkt mi się sprawdzi i Wam wyrażę moje zdanie na jego temat za jakiś czas. Jeżeli chodzi o zapach, nie wąchałem tego produktu, ponieważ się bałem go tak za mocno przycisnąć, żeby mi się olej na twarz nie wylał. Ale zapach jest taki ziołowy, ale nie bardzo intensywny. Zobaczymy, jak to będzie w reakcji ze skórą. Dam Wam z całą pewnością znać. Następny produkt, który zakupiłem i to jest moje drugie opakowanie. Jest to Uzdrovisco Fitoaktywny Tonik Esencja. Bezwacikowa, nawilżająca, 100% napar z nagietka, dziewanny i rutyna. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Ja uwielbiam tą esencję z Uzdrovisco, ona nie pozostawia żadnej lepkiej warstwy, fantastycznie nawilża, koi, wycisza skórę, rozświetla skórę. Także jak najbardziej drugie opakowanie wędruje do mojego zapasu z tonikami, także się bardzo cieszę. Następny produkt, na który się zdecydowałem, kocham ten kosmetyk jedną wielką miłością, ja już również miałem z nim styczność, jest to Oblephica siberica Vitamin C żel do mycia twarzy. Fantastyczny żel do mycia twarzy, jeżeli poszukujecie takiego efektu rozświetlenia, rozjaśnienia, rozpromienienia skóry tuż po samym myciu. Fantastyczny, magiczny kosmetyk, który naprawdę w ciągu kilku sekund w trakcie mycia nim twarzy fenomenalnie rozjaśnia skórę, rozpromienia, ta skóra bije takim zdrowym blaskiem, jest oczyszczona, orzeźwiona, odświeżona. Jest to coś fantastycznego, jest to bardzo wydajny kosmetyk. Maseczka z kwasami z tej samej linii wielokrotnie pokazywana na moim kanale. Kolejna wielka petarda. Generalnie ta cała linia Oblephica siberica z witaminą C jest to cud bajeczka, rewelacja. Także jak najbardziej żel do mycia twarzy z witaminą C, cud bajeczka, zdecydowanie. Następny produkt, który kupiłem po raz pierwszy, jest to Miya My Beauty Peeling, naturalny peeling enzymatyczny. Ja Wam go analizowałem w przebitkach, ale nie jest to peeling enzymatyczny. Także skóry tłuste, trądzikowe z tendencją do zaskórników, uważajcie i omijajcie ten produkt. Z tego względu, że producent nazywa ten produkt peelingiem enzymatycznym, ale on peelingiem enzymatycznym nie jest. Jest to peeling ziarnisty. I zastosowany w przypadku aktywnych zmian trądzikowych może zrobić więcej szkód niż pożytku, czyli na przykład roznieść aktywne zmiany zapalne. Także skóry trądzikowe, unikajcie tego peelingu, ponieważ no napisano peeling enzymatyczny, no ale tym peelingiem enzymatycznym to wcale nie jest zdecydowanie. Mamy tutaj w składzie papainę, która działa enzymatycznie, ale również mamy drobinki, czyli ten peeling jest taki enzymatyczno-mechaniczny i zdecydowanie nie polecam go dla skóry trądzikowej bądź z tendencją do zaskórników. Zobaczymy, jak on mi się sprawdzi, z całą pewnością Wam o tym opowiem.
Następny produkt, który zakupiłem, jest to White Flower, naturalne mydło solankowe z Morza Martwego do mycia i pielęgnacji całego ciała, do każdego typu cery, również wrażliwej i problematycznej. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Zapłaciłem za niego 15, 14, 13 złotych. Nie będę się teraz licytować, bo naprawdę nie mam przy sobie paragonu. Nie pamiętam. Ale zobaczymy, jak ten produkt mi się sprawdzi. Jeżeli chodzi o skład, skład jest jak najbardziej w pełni w porządku. I tutaj powinno to mydło wykazywać w cudzysłowie właściwości regenerujące, łagodzące i wyciszające skórę. Ale jest to produkt de facto myjący, także ja go będę stosować do mycia rąk. Dam wam z całą pewnością znać na jego temat, co sądzę za jakiś czas. Następny produkt, który zakupiłem, kokos, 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 cud bajeczka. To oczywiście Bodyboom Peeling Sweet Coco, peeling do ciała. Za taką małą saszetkę o pojemności 30 gram zapłaciłem 11 zł. Wiem, że to będzie na jeden raz, ale zdecydowanie z mojej pamięci zniknął ten zapach kokosowy, jaki ma ten produkt. Ja ten produkt używałem już chyba z 2 lata temu i zapomniałem, jak on pachnie. I go kupiłem tylko nadzwyczajniej w świecie dla zapachu. Jeżeli chodzi o skład wzorowy, oczywista oczywistość, ale na jeden raz 11 zł, no to nie jest ekonomiczny produkt z całą pewnością, ale dla zapachu go zakupiłem, przetestuję jak najbardziej. Te wszystkie peelingi, na przykład z Bodyboom jeszcze miałem peeling matcha w tym większym opakowaniu i za niego płaciłem chyba 22 zł. Fantastyczny peeling do ciała, jak najbardziej. Następny produkt, który zakupiłem również Bodyboom, jest to peeling do ciała z pestek jagód. Zapłaciłem za niego 24 zł. I tutaj mamy pojemność, już Wam mówię, 100 gram. No bardzo mało, no ale zainteresowałem się. Peeling prezentuje się w taki oto sposób. Także zobaczymy, jak on mi się sprawdzi jako peeling do ciała. Wam wyrażę moje zdanie na jego temat za jakiś czas. Dlatego też dla Was testuję wiele kosmetyków, abym mógł Wam albo polecić te kosmetyki, albo również odradzić. I następny, ostatni produkt, który zakupiłem, jest to Lirene Dermoprogram Make Me Soft. 99% składników pochodzenia naturalnego, cica plus probiotyk, delikatna pianka do mycia twarzy z wodą morską, cera wrażliwa i naczynkowa. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Zapłaciłem za niego mniej niż 10 zł, ponieważ była na niego promocja. Jeżeli chodzi o skład, jest w porządku. Mamy wodę morską w składzie, mamy wyciąg z aloesu, mamy wąkrotę azjatycką, mamy lactobacillus fermenty, mamy witaminę C, mamy glukonolakton, także jak najbardziej skład tego produktu jest w pełni w porządku. Zużyję go, przetestuję, dam Wam znać zdecydowanie, co sądzę na temat tego produktu. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Kolejne nowości kosmetyczne z Rossmanna. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Buziaczek wielki, hej!